Mariusz Joniak po wygranej przez poddanie na FEN 35. Powiedz nam, co to było za poddanie, bo z perspektywy telewizyjnej to nie widzieliśmy za bardzo.
Witam serdecznie. No poddanie rękoma. Tutaj mi przyłapał mi szyję i barkiem. Udało się złączyć ręce, barkiem skończyłem.
Ty w ogóle jesteś znany z poddań, z tego co tutaj gdzieś krążą, jakieś legendy o tobie, to poddania w ogóle to jest coś, z czym ty się specjalizujesz.
Tam legendy. Jestem czarnym pasem jiu-jitsu, także tutaj parter to można powiedzieć mój dom. No i tradycyjnie przez poddanie walka skończona.
To która to była już taka walka skończona przez poddanie?
Siódma.
Siódma walka. No to teraz z jednej strony niby wszyscy wiedzą, na co cię stać i co umiesz i czym się umiesz popisać, a z drugiej strony jakoś nikt sposobu na to znaleźć nie potrafi.
No na razie jeszcze nie potrafię. Ale ta kategoria fajnie się rozwija w tej federacji. Wiem, na co mnie stać, wiem, że mogę dawać bardzo mega walki, także tutaj chciałbym się bić w tej karcie głównej. Jest wielu zawodników tutaj, bo nawet Sebastian Romanowski, którego bardzo szanuję. No i myślę, że to by była ta walka, na którą by kibice tutaj przyszli to oglądać.
Czyli właśnie teraz ten przeciwnik, tak? Z nim chciałbyś się ewentualnie zmierzyć, to byłoby to wyzwanie, które chciałbyś podjąć.
Jestem w czołówce kategorii koguciej w Polsce i chcę się bić z czołówką.
A powiedz, do tego dzisiejszego poddania, myślisz, że dużym błędem twojego rywala było to, że próbował szukać tej gilotyny?
No gdyby rozpiął ręce, mógłby wyjść z tego, ale też dziękuję tutaj Gajkowi. To nie był mój przeciwnik, pod którego się przygotowywałem, tylko dwóch zawodników wcześniej mi wypadło, on wskoczył jako trzeci, także tutaj wielki szacunek dla niego za to, że podjął rękawice i wyszliśmy i odbyła się ta walka.
Możesz zdradzić, z kim miałeś się bić pierwotnie?
I z Czechem jakimś ale mocni byli też zawodnicy, przeciwnicy.
Czyli co, teraz jak rozumiem właśnie ten plan, gdzieś wejść wyżej, pokazać się, zostać tu w Federacji FEN, chciałbyś tutaj zabłysnąć, popisać się jeszcze.
Tak jest, cel jest jeden, takie moje marzenie, zdobyć ten pas. No i dążę do tego.
No i widać, jak skutecznie raczej dążysz, bo to kolejne podanie, jak mówisz, i znów efektowna walka. Gratulujemy w takim razie.
Dziękuję bardzo. I chciałem podziękować jeszcze sponsorom, dzięki którym tu mogę się przygotowywać. Są to firmy takie jak MMM Install Group, Comlife, Fix Catering Dietetyczny, Ronin, Remsen, Materace Bielawa, Pelican Team, Mifbig, AR, Systemy Grzewcze, Euromeble, Kominy Ardeli. No i jak kogoś zapomniałem, no to dopiszę w wywiadzie.
Ale lista tych, którzy mogą być dumni, jest długa.
No jest długo.
<laughs> Dziękujemy bardzo.